Wśród barwnych historycznych postaci Krakowa szczególne miejsce zajmuje najsłynniejszy Krakauer, pochodzący z Kęt Ambroży Grabowski. Był samoukiem, księgarzem, wydawcą, kolekcjonerem, a przede wszystkim jednym z największych badaczy dziejów Krakowa i odkrywcą imienia twórcy Ołtarza Mariackiego. Do Krakowa przybył pod koniec osiemnastego wieku, podejmując praktykę w znanej krakowskiej księgarni Antoniego Grebla. Spędzając pośród półek wypełnionych książkami blisko dwadzieścia lat, samodzielnie studiował nauki przyrodnicze i humanistyczne, ucząc się także łaciny i języków nowożytnych. Jednak jego największą pasją stała się historia. W tysiąc osiemset piętnastym roku odkrył w zrujnowanej wieży ratuszowej zapomniane archiwum miasta Krakowa, które okazało się nieprzebraną skarbnicą pamiątek z czasów świetności Polski i jej dawnej stolicy. Od tej pory Grabowski zaczął skrupulatnie badać i gromadzić setki archiwalnych dokumentów, rycin i map liczących nawet kilkaset lat, tworząc potężne zbiory nazywane dziś tekami Grabowskiego. W tysiąc osiemset osiemnastym roku otworzył własną księgarnię z niewielkim antykwariatem w kamienicy pod Opatrznością przy Rynku Głównym trzynaście. Nad wejściem widniały dwa owalne szyldy reklamowe w języku polskim i francuskim, które dziś znajdują się w zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Księgarnia pana Ambrożego stała się popularnym miejscem spotkań krakowskich pisarzy i uczonych. Zaopatrywały się tutaj największe wówczas polskie księgozbiory Ossolińskich, Czartoryskich, a nawet Biblioteka Cesarska w Wiedniu. Wkrótce Grabowski podjął zadanie, z którym nie chciał się zmierzyć żaden krakowski historyk. W tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku wydał pierwszy krakowski przewodnik, historyczny opis miasta Krakowa i jego okolic. Stał się on zalążkiem kolejnych publikacji o dziejach miasta i jego zapomnianych tradycjach, które do dziś, wraz ze wspomnieniami sędziwego księgarza, są niezastąpionym historycznym źródłem. Ambroży Grabowski zmarł trzeciego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat i spoczął na cmentarzu Rakowickim.